Hej, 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 witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Scrap Mechanic. Tak, z tej okazji, że w grze Scrap Mechanic dodano tryb Survival, postanowiłem zakupić tą gierkę i się pobawić w survivalową wersję Scrap Mechanika. Szczerze mówiąc, może trudno w to uwierzyć, ale jeszcze nigdy nie grałem właśnie w tą giereczkę i postanowiłem sobie spróbować. Powiem szczerze, że w ten tryb survival włączyłem, chciałem zobaczyć, jak to wygląda i w ogóle. Ale dzisiaj nie o tym będzie. <laughs> Postanowiłem pobawić się troszeczkę w trybie kreatywnym. Zobaczyć, czy uda mi się coś wybudować. Coś fajnego. Coś w miarę działającego. No, także co? Widzimy się w kreatywnym trybie Scrap Mechanika. A być może niedługo będzie survival. No, także zapraszam. No i okej, jesteśmy. Wybrałem mapkę z terenem, żeby było ciekawiej, tak? Bo jeżeli coś zbuduję i będzie to działało w terenie, w sensie między drzewami, po łąkach i tak dalej, to będzie tym bardziej fajnie, no nie? I wiecie co? Postanowiłem wybudować coś jeżdżącego. Bo w sumie to jest tyle różnych rzeczy, nawet tutaj mi się już pokazują jakieś łożyska, właśnie koła i tak dalej. Miałem na początku pomysł, miałem myśl, żeby zbudować domek. Ale to takie mało kreatywne, no nie? No domek budować, w każdej grze się kurde buduje domki, nie? A mnie w każdej grze można zbudować samochód. No, więc spróbuję zbudować coś jeżdżącego. Co ja w ogóle mam w ręku? A, instrukcja obsługi. Czytałem troszeczkę tę instrukcję obsługi. Nie jest to może skomplikowane, ale no, trzeba dojść do jakiejś wprawy. Więc co? Zaczynamy. Zaczynamy budować. No, samochód to pewnie jest zbyt wiele powiedziane, ale coś jeżdżącego. To jest fajny teren, bo jest płasko dosyć. Więc można sobie tutaj postawić podnośnik. Jak piękny podnośnik działa. Działa! No, super, super, że działa podnośnik. <laughs> Więc co, na pewno będą nam potrzebne koła, na pewno będzie nam potrzebny jakiś silnik, siedzenie. I no. Co, czas budowę zacząć. Więc zaczniemy od zrobienia jakiegoś podwozia. W ogóle jest mnóstwo tych bloczków w trybie kreatywnym, no jest tego mnóstwo.
Timer? Możliwe opóźnienie interakcji zachodzącej pomiędzy dwoma częściami interaktywnymi, na przykład pomiędzy przełącznikiem a programatorem. Świetnie współdziała z bramkami logicznymi. Warto wiedzieć. Bramka logiczna. Właśnie podejrzewam, że z bramką logiczną będę miał najwięcej problemów. Ale to podejrzewam też, że to będzie dużo później niż teraz. Poczekajcie, przeczytam sobie to tak na szybkości. Bramka logiczna to specjalny rodzaj bloku, który pozwala na przeprowadzenie prostych operacji logicznych. Wciskając E na bloku można wybrać spośród kilku rodzajów bramek logicznych. Bramki logiczne można łączyć między sobą oraz z włącznikami, timerami i innymi elementami. Idealne do tworzenia skomplikowanych konstrukcji. No właśnie, skomplikowanych konstrukcji. Ja na początek nie będę robił skomplikowanych konstrukcji, tylko zrobię prostą konstrukcję. Przednie szyby jakieś. Dobra, nie będę się na razie tutaj skupiał na jakiejś bardzo skomplikowanej konstrukcji. No, chciałem tu powiedzieć na skomplikowanym mechanizmie. Tylko będę chciał zrobić coś, co będzie jeździło. Beton. Ej, w ogóle tutaj ja zauważyłem, że wszystko ma swoją wagę jakby. Młot nie ma wagi. Coś, co nie jest zbyt ciężkie. Ej, może metalowe podwozie zrobimy. To jest metalowe? Blok nie został znaleziony. Właśnie, to jest język polski. No i poczekajcie, ja sobie szybciutko zmienię na język angielski. English był tutaj, widziałem przed chwilą, jest. O. Dobra, czyli robimy podwozie z metalu. Jak jest tutaj metalowy blok jakiś? Czy z plastiku? Będzie bardzo leciutki, lżejszy niż drewno. No. To jest jakiś metalowy blok. O! Takie będzie podwozie. Takie będzie podwozie naszego pojazdu. Poczekajcie, żeby to było jakoś tak sensownie. 2, 3. Tak, raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
6. Aha, teraz popsułem, nie? 2, 3, 4, 5, 6. Nie będzie zbyt potężne to podwozie? Może nie, co? Podniosę trochę do góry, żeby było nam wygodniej tutaj przyczepiać różne inne przedmioty. Od razu mówię, to będzie bardzo, bardzo prosta konstrukcja. To będzie tak prosta konstrukcja, że normalnie chyba prostszej konstrukcji zrobić się nie da. Dobra, czyli co? Potrzebujemy, bo to ma być pojazd, nie? Czyli potrzebujemy jakieś koła. Znaczy koła są. Potrzebujemy coś, do czego będzie można przyczepić te koła. Może to? Zaraz się przekonamy, jak to wygląda w ogóle. O, powinno pasować nawet. Tylko że takie kurcze strasznie odstaje. Nie, nie podoba mi się tutaj. Wiecie, co zrobimy? Ma 5, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zrobimy tak. I nasze koła przyczepimy tak z tyłu. Będą tutaj umocowane, żeby zbytnio to wszystko nie wystawało na boki. Ok, to będzie tylne zawieszenie. Żeby koła się kręciły, potrzebujemy łożysk. Mhm. Pięknie. I teraz koła. Kół. Mamy dwa rodzaje takie koła. Może te. Te są takie masywniejsze, bo to będzie ten tył. Ale to będzie bestia. No, widzicie to? To będzie bestia. Czekaj, bo to jest... O, tak powinno być. Siedzenie umiejscowimy całkowicie z tyłu. Będzie taki bardzo sportowy samochód. Znaczy samochód, pojazd. <laughs> Przydałoby się jeszcze przednie zawieszenie zrobić. Czekajcie, ja sobie zlikwiduję tutaj kilka bloczków. O. Ej, fajnie było, żeby te koła przednie się skręcały, nie? Znaczy w sensie, żeby można było tym sterować w ogóle. Więc... Ha. I teraz wyzwanie dla mnie. No, tak bardzo. Przednie koła myślę zrobić tym mniejszym, nie?
Wait, ja sobie tutaj przyczepię to coś. To są te koła, a te mniejsze, zobaczcie, jak to w ogóle wygląda, no nie? No kozak. Będzie gituwa. Tylko jak zrobić, żeby one się skręcały, nie? Będzie można do tego na pewno wykorzystać łożyska. Poczekajcie, jak to wygląda. Oj, popsułem. Ej, to jest też spoko, nie? Chociaż mi się te żółte podobają, bo pasuje do siedzeń. <laughs> Te żółte elementy. Ej, nie mam pomysłu, jak zrobić skrętne koła. Ej, zrobimy z tych właśnie szarych rurek przednie zawieszenie. Nie będzie to takie bardzo kolorowe, fajne, jakby mogło być na początku. Jak mogłoby się wydawać na początku, w sensie. O. Ej, no to mi się tutaj podoba. <laughs> Jak to ma skręcać? Weź mi, Paweł, teraz wytłumacz, jak to ma skręcać. Za daleko to jest w ogóle wszystko. O! A tu nie ma tego kolanka? To musi być trójnik? Czekajcie, zaraz tutaj wszystko ogarnę. Wiecie, moja kreatywność jest taka sobie, więc... O. A czemu ja chcę kolanko tutaj włożyć? Na podnośniku do góry? O, dobra. Wiem. Wiem, o czym myślałem. I teraz tutaj wstawimy kolanko. O. Trzeba by się to troszeczkę wysunąć.
Przecież to będzie źle. O. Spadło, ale nie ma. Aha. <laughs> Okej. Zrobimy tak. Teraz kolanko. Teraz łożysko. Znowu kolanko. I tutaj przyczepimy koło, które powinno być na łożysku. Ale kozacka fura. No, o to mi chodziło. Znaczy mam nadzieję, że to będzie skręcać w ogóle, no nie? <laughs> Rurka, rurka. Kolanko. Łożysko. Kolanko. Tutaj też łożysko, żeby przymocować koło. I koło. Trochę za bardzo obniżyłem ten podnośnik. Ale widzę, że będzie miał przód do góry zadarty. Więc to powinno być to zawieszenie przednie, no nie? Powinno być troszeczkę wyżej. O, co najmniej jeden bloczek, no nie? To zobaczymy później w trakcie, jak to będzie wszystko wyglądało. O, i mamy silnik. No kurde. Silnik, nie podnośnik. Ale kozacki silnik w ogóle, no. No i dobra, i czas to wszystko połączyć. Tutaj jest takie specjalistyczne urządzenie do łączenia różnych obiektów, żeby ze sobą współdziałały. Czyli tak, na pewno musimy połączyć to z silnikiem. I dobra, zrobimy mu na tył napęd mu zrobimy, nie?
Dobra, do przodu, żeby to jechało. I to też do przodu, ok. I teraz, żeby skręcał, czyli trzeba połączyć z tym i z tym. Czyli mamy przednio napędowy pojazd. Hehe. Niestety jak jest pojazd na podnośniku, w ogóle to co budujemy na podnośniku jak jest, to nie można z tym w interakcję żadną wejść. Więc zabieramy podnośnik i pierwsze odpalenie. No, zadziała czy nie zadziała? Jak obstawiacie? Ej, nie działa. Nie no, silnik niby jest ten. Ej, nie działa. Czemu? Znałem życie, pewnie coś źle podłączyłem, nie? A zaraz, co ja w ogóle zrobiłem? Silnik trzeba połączyć z tymi kołami. O. I teraz, żeby obydwa jechały do przodu. I teraz... Ej, działa! Słyszycie ten dźwięk? O, tylko poczekajcie, bo w odwrotną stronę mu koła skręcają. Okej. Dobra. Ej, to jedzie! To żyje! Łoho! Jesus! Tylko to jest chyba zbyt lekkie na tą moc. Czekajcie, jeszcze zrobię mały eksperyment. Zmniejszę troszeczkę moc tego silnika. Tak na jakieś 30%. No przy tej mocy nawet działa. <laughs> Nie no, trzeba więcej. Połowę, tam połowę mocy. Jedziemy. Pierwszy pojazd w Scrap Mechanicu. Jej! Jestem dumny z siebie.
Wygląda jak traktor. <laughs> Powiedzcie, że jesteście dumni ze mnie. <laughs> Wiecie co, mam pomysł. Mam pomysł. Będziemy budować pojazdy w Scrap Mechanicu. Albo będziemy ulepszać ten pojazd, ale zrobimy z niego taką bestię, że normalnie masakra. No, a niedługo zapraszam was też na Scrap Mechanic Survival, tak? To też się na pewno pojawi niedługo. Także śledźcie kanał, subskrybujcie, żeby powiadomienia was nie ominęły, a też zajrzyjcie na Discord. Na Discordzie też powiadomienia są na pewno bardziej widoczne niż na YouTubie. To często to tak bywa, nie? No a w kolejnym odcinku, moi drodzy, będziemy ulepszać ten pojazd. Trzeba go będzie jakoś, nie wiem, dociążyć czy coś. No w ogóle nie ma hamulców, lol. I zrobimy z niego taki bolid, że no świat tego nie widział. Dobra. Misja udana. Mam nadzieję, że dla was też. <laughs> Że dotrwaliście do końca. No, misja impossible normalnie. Także co? Także ja uciekam i zapraszam na kolejny odcinek ze Scrap Mechanika. Pa!